Od ponad dwudziestu lat pływam po Bałtyku i szkolę również na patent żeglarza jachtowego, a ostatnio przede wszystkim ostatnią dekadę na patent jachtowego sternika morskiego. I większość z Was, którzy do mnie trafiacie, są to osoby, które chcą żeglować w gronie bliskich i znajomych, czy to po Bałtyku, czy w basenie Morza Śródziemnego, gdzieś tam na Adriatyku, wzdłuż wybrzeży Chorwacji, czy tam na Morzu Egejskim, czy Jońskim, yy, odwiedzając greckie wyspy. I z punktu widzenia formalnego ten patent jachtowego sternika morskiego zadowala Was, wyczerpuje temat i jest ok. Dlatego również, że uprawnienia jachtowego sternika morskiego są potężne, bo one pozwalają do, na prowadzenie jachtu do osiemnastu metrów długości kadłuba po, po wszystkich akwenach, właściwie po całym świecie. Ale są również osoby, które być może z racji potrzeby czy też ambicjonalnych względów chcą uzyskać i rozwijać się dalej, chcą uzyskać patent kapitana jachtowego. W Polsce w tym momencie według P Z Ż i ustawy ministerialnej mamy trzy stopnie: żeglarz jachtowy, jachtowy sternik morski i kapitan jachtowy. Ja teraz chcę powiedzieć kilka słów o tym, jak przejść z tego drugiego stopnia jachtowego sternika morskiego, jak uzyskać patent kapitana jachtowego. Najpierw może o wymogach formalnych, bo cała ścieżka jest dosyć mocno autonomiczna, ale pewne wymogi formalne są. Po uzyskaniu patentu jachtowego sternika morskiego cały wasz licznik stażowy się zeruje. I od tego momentu jako jachtowi sternicy morscy musicie uzyskać patent, musicie uzyskać tysiąc dwieście godzin stażu, aby odebrać patent kapitana jachtowego. Nie ma w tym momencie żadnych wymogów egzaminacyjnych, czyli żadnych egzaminów na patent kapitana jachtowego. Wy jako jachtowi sternicy morscy musicie przedstawić w Polskim Związku Żeglarskim odpowiedni staż w, w ilości minimum tysiąc dwieście godzin i wtedy otrzymujecie patent kapitana jachtowego. Co się składa na ten staż? Jaki jest to rodzaj stażu? Te tysiąc dwieście godzin stażu to są w sumie co najmniej czterysta godzin stażu, kiedy wy dowodzicie jednostką, czyli jesteście kapitanami i sami sobie wypisujecie kartę rejsu i musicie poprowadzić jeden, dwa, trzy czy pięć rejsów, gdzie w sumie jest czterysta godzin stażu pełnomorskiego. Oprócz czterystu godzin stażu pełnomorskiego musi to być również sto godzin po wodach pływowych. Po wodach pływowych, czyli takich, gdzie również zawiniecie do dwóch portów co najmniej o skoku pływu powyżej półtora metra. I musi to być dodatkowo jeszcze sto godzin na jachcie czy na żaglowcu, gdzie długość kadłuba jest powyżej dwudziestu metrów długości. Więc jest trochę tego stażu, więc, yy, to tak naprawdę, żeby zebrać te tysiąc dwieście godzin, to jest w sumie sześć razy więcej niż na jachtowego sternika morskiego, no i jeszcze stażu bardziej wymagającego. Gdybyście chcieli taką ścieżkę rozpocząć, gdybyście chcieli, aby Wam pomóc, jak ją zaprojektować, zaplanować na przestrzeni dwóch najbliższych sezonów, trzech czy czterech, gdybyście chcieli ją na przykład też w jakiejś formie bardziej indywidualnej zorganizować ją czy przejść razem ze mną, to jak najbardziej jest to możliwe.
Oprócz tego, że organizujemy rejsy po Morzu Bałtyckim, gdzie zdobywacie staże jako załogant, gdzie organizuję rejsy pod nadzorem, gdzie możecie zdobyć staż jako, jako już osoba dowodząca, gdzie organizujemy rejsy po Morzu Północnym na przykład albo po kanale La Manche, pływamy z Kołobrzegu do Hamburga i z powrotem, albo gdzieś tam na trasie Londyn-Amsterdam. W każdym sezonie wygląda to inaczej, musicie obserwować naszą ofertę, więc możecie zdobyć staż na wodach pływowych. Ja również co pewien czas, jak zbiera się grupa chętnych albo zgłasza się osoba indywidualna, organizuję rejsy raczej na tych ciepłych wodach na jachcie o powyżej dwudziestu metrów długości kadłuba. Więc wszystkie te trzy rodzaje stażu, jako załogant, jako osoba dowodząca, jako osoba, jako staż, staż na wodach pływowych czy na długiej jednostce, to w sumie cztery rodzaje stażu, można razy dalej razem ze mną y, kontynuować i, i zdobyć. Natomiast wymaga to odpowiedniego zaplanowania i jeśli naprawdę zależy Tobie, żeby poszerzyć swoje kompetencje, a nie tylko formalnie odbębnić pewne rzeczy i, i pozaliczać ten cały staż jako załogant, ale żeby ten staż był dla Ciebie wartościowy, to zachęcam Ciebie, Was do kontaktu razem ze mną. Jestem w stanie coś takiego Wam pomóc zaplanować, tak żeby naprawdę stać się tym kapitanem bardzo wartościowym, żeby każdy ten staż, czy to na wodach pływowych, gdzie sobie popłyniemy, ja wytłumaczę, skąd te pływy się biorą, dlaczego tak się dzieje. Razem sobie możemy zaplanować wyjście z Saint-Malo do Cherbourga i Wam powiem, dlaczego o tej porze należy wypłynąć, a dlaczego o tej porze nie należy wypływać. Jeśli chcecie to naprawdę poczuć i opanować i zrozumieć, to zachęcam do kontaktu ze mną, żeby po prostu razem to wszystko sobie zrobić i zaplanować. Uzyskanie stażu na kapitana jachtowego nie jest proste, nie jest łatwe. Trzeba się zaangażować, trzeba się trochę spocić i trzeba w to zainwestować oprócz pieniędzy również dużo czasu, ale no żeby ten kapitan był, powtórzę jeszcze raz, naprawdę wartościowy, a nie był tylko plakietką, tak, kolejnym kawałkiem plastiku, to wymaga to takiego właśnie planowania. Musicie wiedzieć o tym, że uprawnienia kapitana jachtowego to już jest, e, jakie to są uprawnienia? Możecie pływać dowolną jednostką bez ograniczeń długości kadłuba, również po wszystkich akwenach świata, więc oczywiście patent na wiele pozwala, ale również do wielu rzeczy Was będzie obligował i za tym powinno stać Wasze doświadczenie, Wasze umiejętności, wiedza teoretyczna, zdolności manualne i jakieś takie umiejętności taktyczne. Tego wszystkiego można się nauczyć, jeśli Twoim celem, Twoją ambicją jest stać się takim kapitanem jachtowym w cudzysłowie pełną gębą, bardzo wartościowym, to zachęcam do kontaktu ze mną. Jestem w stanie Tobie tutaj w tym pomóc.